Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was Q&A, czyli odpowiedzi na Wasze pytania. Pytania mam tutaj z Instagrama, też spod poprzedniego filmu tego typu, także jeśli macie jakieś pytania do mnie, czy to prywatne, czy bardziej kosmetyczne, zostawiajcie na dole w komentarzu z literką Q w nawiasie kwadratowym, tak żebym wiedziała, że to się tyczy właśnie filmu typu Q&A. Bardzo miałam dużo pytań zarówno o nowego psa, jak i o moją siostrę, która też, jak wiecie, niektórzy wiedzą, nagrywa na YouTubie razem ze swoim mężem, dlatego dzisiaj na co nieco Wam odpowiem. W dalszym ciągu bardzo dużo dostaję pytań na temat mojego wieku i od jak dawna zajmuję się makijażem, także dla tych osób, które oglądają mnie od stosunkowo niedawna, ja mam 24 lata, 25 rocznikowo, a makijażem ciężko mi stwierdzić, od jak dawna się zajmuję. Ja ogólnie zaczęłam swoją przygodę z makijażem, zaczęłam się malować na co dzień w klasie drugiej liceum. Wtedy zaczęłam już coś co nieco tworzyć tak po prostu po szkole w wolny dzień, ale tak bardziej profesjonalnie malowanie klientek zajęłam się mniej więcej, nie wiem, 3-4 lata temu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy zajmuję się czymś jeszcze oprócz YouTube'a? Też wydaje mi się, że na to odpowiadałam jakiś czas temu. Nie, YouTube jest moją jedyną pracą. Jaki jest Twój ulubiony pędzel do bronzera? I wydaje mi się, że w ostatnim chat make-upie o tym właśnie mówiłam, że za każdym razem jak używam mojego ulubionego pędzla do bronzera, to zawsze dostaję mnóstwo pytań i jeśli oglądacie moje testy kosmetyków, chat make-upy, to dokładnie wiecie, że jest to Sigma F05 Small Contour, idealny po prostu pędzel do konturowania. Jesteś kosmetyczką lub kosmetologiem? Nie. Ja bardzo chciałam iść na technika usług kosmetycznych. Po liceum byłam na takich jednych zajęciach, ale jak zobaczyłam, jak wygląda szkoła, jak wygląda moja grupa, to uciekłam po pierwszych zajęciach, ponieważ tam te zabiegi są wykonywane na sobie nawzajem. I stwierdziłam, że nie ufam tym osobom, które widziałam w tej grupie. Gdybym poszła tam z koleżanką, na pewno byłabym aktualnie kosmetyczką, niekoniecznie bym z tego fachu korzystała, ale zawsze bym miała jakiś, wiecie, papierek do tego, nie żeby mi to jakoś było potrzebne kiedykolwiek w przyszłości, ale chciałam ogólnie się na to udać. Miałam takie większe, głębsze szkolenia, jeśli chodzi o składy kosmetyków, w tę stronę idąc, nie że pod zabiegi kosmetyczne, także mniej więcej się ogarniam pod tym względem, co się w danym kosmetyku znajduje, nie jakoś bardzo mocno, dlatego też o tym jakoś zbytnio w filmach nie mówię, nie skupiam się na składach kosmetyków, ale ogólnie chciałam w tą stronę iść, nie wyszło. Dużo było pytań o Lunę i o to, jak Becca zareagowała na nowego członka rodziny. Jeśli nie wiecie, to Becca to jest sznaucer miniaturka, też suczka. Początki były trudne, ponieważ Becca musiała pokazać, wiecie, swoją dominację i musiała pokazać, że ona w domu rządzi, w szczególności jeśli chodzi o teren pokoju rodziców, ponieważ chcąc nie chcąc, Becca najbardziej przyzwyczaiła się, przywiązała się do taty dlatego musiała pokazać, że no ona rządzi i że w żaden sposób Luna nawet nie może podchodzić do taty i się do niego cieszyć, <laughs> ponieważ to jest jej człowiek. Luna początkowo miała kwarantannę, była chora, mogła zarazić Bekę, dlatego one żyły totalnie w dwóch <laughs> różnych pokojach, nie miały ze sobą żadnego kontaktu i ich relacja się zaczęła stosunkowo późno. Początki były troszeczkę ciężkie, było kilka kłótni o jedzenie, właśnie o miłość do taty, ale teraz tak naprawdę tęsknią za sobą w momencie, kiedy są rozdzielone i cały czas się gryzą, ale to tak w formie zabawy, nie ze złości. Jedzą z jednej miski, potrafią spać obok siebie, się przytulić, dlatego teraz już jest naprawdę wszystko jak najbardziej okej. Chwilę to trwało, ale się polubiły bardzo, bardzo mocno, a jak są na zewnątrz, to po prostu ciągle biegają, biegają i szaleją razem. Mam 180 zł, chcę jakąś niebanalną i dobrze napigmentowaną paletę. Co polecisz? Niebanalna na pewno jest Nabla Poison Garden, ale nie pamiętam jej ceny, wydaje mi się, że jest w tym przedziale cenowym. Ale teraz też ta nowa paletka z marki Affect, której jeszcze nie, znaczy mam w swoich rękach, ale jeszcze nie używałam, nie miałam kiedy, no to też jest niebanalna, ponieważ jest trochę neutralnych odcieni, ale trochę kolorów, dlatego coś z tego, dwie dobre firmy i cienie są rewelacyjnej jakości, dlatego tutaj to jest dobra decyzja, żeby pójść w tę stronę. Dużo pytań, tak jak mówiłam wcześniej, o moją siostrę. Ona prowadzi kanał Jednym Sercem razem ze swoim mężem. Kanał totalnie o innej tematyce niż moja, w żaden sposób nie związana nic a nic, a pytaliście się też o wspólne filmy, ale ze względu na to, że ja jestem osobą niewierzącą, a to jest kanał katolicki, to niekoniecznie coś na naszych kanałach wspólnie powstanie, chyba że macie jakieś propozycje. Co dziwne, okazało się, że dużo osób ogląda zarówno mój, jak i jej kanał i niektórzy nawet twierdzą, że jesteśmy podobne, dlatego możecie wbić na ich kanał, zobaczyć, czy widzicie jakiekolwiek podobieństwo, ponieważ ja osobiście żadnego nie widzę. I tutaj pytanie, co sądzę o ślubie swojej siostry, jak Ci się podobał i jak wyobrażasz sobie swój? Moja siostra miała mały ślub, początkowo miała być to taka uroczystość z obiadem rodzinnym w sumie, ale wyszedł z tego mały ślub na, wydaje mi się, że około 60-70 osób. I nie było tam żadnego zespołu, nie było DJ-a, była muzyka puszczona po prostu z laptopa i też, co chciałam Wam powiedzieć, nie było disco polo. Ja też na swoim weselu, jeśli kiedykolwiek takie będę miała, no to też disco polo nie będzie. Może jakieś pojedyncze piosenki, które da się przełknąć, ale ja osobiście disco polo nie cierpię, nie jestem z tych osób, które mówi, że nie lubi disco polo, a potem się przy disco polo bawi. Nie, po prostu ja nie jestem w stanie ruszyć nogą, chyba że byłabym naprawdę po spożyciu dużej ilości alkoholu, to mogłabym się naprawdę jakkolwiek ruszyć do takiej muzyki, ale to nie jest mój klimat, ja nie potrafię do tego tańczyć, I w żaden sposób no, nie cieszę się, jak słyszę <laughs> disco polo. Jak wyobrażam sobie swój ślub? Ciężko powiedzieć, ponieważ ogólnie moim zdaniem śluby są jedną wielką stratą pieniędzy, ponieważ to, ile pieniędzy idzie w jedną imprezę, w jeden dzień, to jest po prostu głowa mała. Ja już w sumie pomagałam wielu osobom, jeśli chodzi o organizację wesel, wybranie sali, kamerzysty, fotografa, takich rzeczy. Jestem na bieżąco z tym i to mnie osobiście przeraża. Sama nie chciałabym takiej kwoty wydać na swój ślub, nawet jeśli miałby mi się on totalnie zwrócić, wiecie, w kopertach od gości, ale no nie uważam, żeby to było jakoś super konieczne. Ja też nie lubię takich standardowych wesel, w szczególności, że ja na wesela chodzę sama, nie mam z kim zatańczyć i dla mnie to jest naprawdę męczarnia wytrzymać tyle godzin. Ja lubię się wyszykować, wystroić, no, zobaczyć panną młodą, zobaczyć w ogóle salę, ustrojenie, wiecie, mi kręcą takie rzeczy ogólnie, ale niekoniecznie ja się dobrze bawię na weselach i też zazwyczaj po prostu nie mam co zjeść, ponieważ jak wiecie, jestem na diecie wegańskiej i dlatego talerzyki nawet zgłoszone no, wyglądają naprawdę bardzo marnie, przynajmniej te, które mi się trafiły do tej pory. Ale wracając do tego, jak wyobrażam sobie, żeby mój ślub wyglądał, to byłby to ślub cywilny, chyba że mój przyszły partner, z którym bym zamierzała wziąć ślub, byłby wierzący, no to wtedy byłby to ślub kościelny, jeśli miałby takie życzenie w stylu amerykańskim, w plenerze, gdzie byłby taki łuk z kwiatów, krzesełka z tyłu, wszystko ładnie ustrojone, no pięknie by było, <laughs> ale no w Polsce to też ciężko, ponieważ no, pogody nigdy nie przewidzimy, nawet jak całe lato było ładne, to na przykład na ślubie mojej siostry padało. Także no, nie przewidzimy pogody nigdy tutaj, chyba żebym się wybrała rzeczywiście gdzieś indziej. Potem jakiś po prostu obiad w restauracji i tyle, tak mi się wydaje. W poprzednim Q&A wspominałam Wam, że uwielbiam serial Przyjaciele i ktoś tutaj zapytał, czy wolę oryginalną wersję, czy tłumaczoną na język polski. Co muszę Wam powiedzieć, to ja nie oglądam telewizji, nie mam telewizora, jest tylko u rodziców, dlatego czasami coś usiądę, obejrzę, ale ogólnie nie oglądam telewizji tak jak przeciętny człowiek. I wszystko, co jest z lektorem, to mnie okropnie drażni. Z dubbingiem filmy, wiadomo, drażnią przeokropnie. Nawet jak jeszcze nie znałam zbyt dobrze angielskiego, to nie mogłam wytrzymać dubbingu, ponieważ to jest okropnie sztuczne. Dubbing polski jedynie lubię w bajkach i niektóre bajki oglądam właśnie z polskim dubbingiem, ale wszystko inne oglądam w języku angielskim i bez żadnych napisów, bez niczego. Zaczynałam oglądać z polskimi napisami, potem się przerzuciłam na angielskie napisy. Teraz czasami mi się zdarza włączyć angielskie napisy do czy seriali, czy filmów, w których jest dużo slangu, albo aktorzy mają bardzo mocny akcent, którego nie do końca rozumiem ze słuchu, dlatego wtedy włączę, ale tak to wszystko oglądam bez napisów po angielsku i taka wersja jest zdecydowanie najlepsza. Gdybyś mogła wydać swój produkt, to co by to było? Wydaje mi się, że na początek postawiłabym klasycznie na paletę cieni, ponieważ najbardziej można poszaleć z cieniami. Mi osobiście najwięcej radości sprawiają nowe palety cieni. Nie wiem co prawda, co by się w niej znajdowało, na pewno coś z połyskiem i na pewno coś z kolorem, ale jakby wyglądał finalny efekt, to nie wiem i na razie w sumie o takich rzeczach myśleć nie muszę.
ponieważ nie będę miała okazji. Może nie na temat makijażu, ale ciekawi mnie to, czy masz chłopaka, tak jak mogliście wywnioskować z odpowiedzi na pytanie na temat wesel, że chodzę na wesela sama, no to znaczy, że nie, nie mam chłopaka. Ile zajmuje Ci codzienny makijaż? Mój codzienny makijaż zajmuje mi dokładnie 0 minut. Na co dzień się nie maluję, nawet jak wychodzę gdzieś na zewnątrz, to zazwyczaj makijażu nie mam na sobie, tylko jak nagrywam, wychodzę na eventy, kiedy coś testuję, ponieważ wiecie, jak testuję jakiś podkład, to potem przez kilka dni nakładam go na siebie, ale wtedy robię sobie taki super, ultra szybki, delikatny makijaż i jest to makijaż, który zajmuje mi może 15 minut, ale na co dzień po prostu wybieram wersję no make-up. Kolejne pytanie to jaka jest moja ulubiona książka? I to jest pytanie z cyklu nie da się odpowiedzieć na to pytanie jedną odpowiedzią. No tak jakbym miała wybrać też jeden mój ulubiony serial. No to jest po prostu niewykonalne. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, podać to mojego ulubionego autora, czyli Stephena Kinga, ale też nie jestem w stanie wybrać jednej książki, która najbardziej mi się podobała z tych, które do tej pory czytałam, ponieważ musiałabym wymienić przynajmniej kilka, <laughs> dlatego no nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Mam tutaj kilka pytań od albo mojej siostry, albo mojego szwagra, nie wiem, ponieważ mają wspólnego <laughs> Instagrama. I pierwsze pytanie to jest, jaka jest Twoja ulubiona gra planszowa? I teraz bym powiedziała po prostu Terraformację Marsa. Tak mnie wkręciła, odkąd zaczęliśmy w nią grać. To jest gra, którą kupiłam im na święta i kilka razy pokazywałam Wam na story, jak graliśmy w tą grę. Też ja mam fajną grę, czyli jak ona się nazywa? Blood Rage. Ona też jest super. I co jest dalej? Dalej to do czego służą szpony. I jak mogliście już zobaczyć wcześniej, ja aktualnie szponów nie posiadam. Stwierdziłam, że na czas remontu nie chcę się bawić w przedłużanie paznokci, ponieważ mogą się złamać, porysować, będzie ciężej je po prostu naprawić, dlatego wybrałam po prostu hybrydę taką półprzezroczystą, właściwie ledwo widoczną. Ona daje taki lekko różowy kolor. Ale wracając do pytania, do czego służą szpony, a teraz mogę Wam odpowiedzieć, ponieważ mam jakby takie bardziej rozeznanie, jak to wygląda bez szponów, ponieważ odkąd przedłużam paznokcie i to jest mniej więcej no, minimum 3 lata, no to nie miałam nawet przez tydzień takich gołych paznokci, tylko przez jeden dzień na zasadzie jednego dnia ściągnęłam, a drugiego dnia przedłużyłam ponownie. Teraz już mam takie odniesienie do tego, jak się żyje bez paznokci i powiem szczerze, że będę chciała przedłużyć jak najszybciej to jest tylko możliwe, ponieważ szponami możemy bardzo, bardzo dużo rzeczy zrobić. Możemy otworzyć karton, jakiekolwiek opakowanie, a takim delikatnym, wyginającym się naturalnym paznokciem nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Bardzo łatwo się wyginają, łatwo się łamią. Ja mam ogólnie dosyć słabe swoje naturalnie paznokcie. No i tak naprawdę się boję wielu rzeczy zrobić, ponieważ mam wrażenie, że zaraz mi Mój naturalny paznokieć pęknie. Kiedy nagrasz odcinek ze swoją siostrą? Nie wiem. Wcześniej myśleliśmy o tym, żeby nagrać, jak wykonuję makijaż na Ramonie, ale to nie wiem, czy dojdzie do skutku, czy nie, biorąc pod uwagę, że moja siostra została mamą niedawno, dlatego będzie to aktualnie utrudnione. Teraz już Wasze pytania. Zrobisz test Revlona Color Stay? Nie, nie zrobię. Jest to podkład, którego naprawdę nie lubię. Podchodziłam do niego wielokrotnie. Kiedyś nawet mi się podobał, ale to ta pierwsza wersja i wtedy, kiedy zaczynałam w ogóle malować się, ale teraz po tych wszystkich podkładach, które przetestowałam, to jest podkład, który totalnie się u mnie nie sprawdza, a w nowej wersji wręcz po prostu szkodzi mojej skórze, dlatego testu tego podkładu nie zrobię. Na jaką szkołę ukończyłaś? Ja jestem tylko po liceum. Czy chciałabyś prowadzić kiedyś szkolenia, mieć własną szkołę wizażu? Wydaje mi się, że szkolenie mogłabym poprowadzić, całkowicie szkoły wizażu <laughs> niekoniecznie. Wydaje mi się, że nie byłabym w stanie tego unieść na swoich barkach, ale jakieś szkolenie chętnie bym osobiście poprowadziła, ale nie wiem, czy będę miała możliwość taką. Miałaś chwilę zwątpienia co do prowadzenia YouTube'a, to wydaje mi się, że też w jakimś niedawnym Q&A o tym opowiadałam. Miałam, tak jak każdy inny twórca, to dużo, dużo ma znaczenie naprawdę, jakie komentarze dostajemy i też do ilu osób dany film dochodzi, ponieważ mimo wielu subskrypcji czasami filmy naprawdę dochodzą do 10% tych ludzi, dlatego to jest naprawdę bardzo demotywujące. Kolejne pytanie to, czy pokażę swój nowy pokój? Tak, pokażę Wam na pewno studio i to, jak remontuję studio. Nie wiem, czy będę pokazywała któryś z innych pokoi, ponieważ mam ich teraz kilka, ale studio na pewno zobaczycie w całości, ale nie wiem, kiedy ono powstanie. Będę nagrywać dla Was vloga remontowego i pokażę Wam potem finalny już efekt, ale to może potrwać nawet kilka miesięcy. Zobaczymy, jak będzie robota szła, chociaż studio może szybko. Wiem, że na łazienkę będę czekała niestety prawie do końca roku. Niedobrze, niedobrze. I czy możesz powiedzieć, czy robienie tatuażu bardzo boli? To zależy od danej jednostki, od progu bólu, od tego, jak jesteście przygotowani do tatuażu, ale też w którym miejscu jest ono robione. Jeśli chodzi o tatuaż, to musicie się wcześniej wyspać i naprawdę konkretnie wyspać, nie być zmęczonym, nie siłować się dzień wcześniej, nie być na siłce, nic takiego, odpoczywać po prostu w tych miejscach, żeby mięśnie wcześniej nie pracowały, nie było żadnych zakwasów, ponieważ to naprawdę ma ogromne znaczenie. Ja byłam 2 razy na tatuażu z tych 4 sesji, które miałam do tej pory, 4,5 w sumie. Byłam 2 razy zmęczona. Raz po prostu nie mogłam spać i spałam chyba tylko 4 godziny i mało po prostu jajka nie zniosłam na fotelu. A drugi raz byłam po jakby takiej krótkiej nocce w pracy, dużo godzin i takie mocne nadwyrężanie mięśni, ponieważ była zmiana layoutu wtedy, czyli zmiana pozycji kosmetyków, kolejności kosmetyków na regałach. Wszystko trzeba było ściągnąć, Ponownie i wiecie, wiele razy po prostu kosmetyki ruszałam i moje ręce po prostu były takie omdlałe. Krótko spałam, ponieważ jednak tatuaż się robi od samego praktycznie rana. Dodatkowo takie miejsca typu tutaj, ta delikatna skóra w tym miejscu boli, ale tutaj też byłam właśnie niewyspana, to może dlatego, ale mój tatuażysta powiedział, że to jest najgorsze miejsce. No i też jeśli chodzi o łokieć, ponieważ łokieć, jak wiecie, mamy zrobiony, może nie wiecie w sumie, ponieważ tak w filmach nie paraduję. Jeśli chodzi o łokieć, to tak jakby się Wam wbijał po prostu tatuażysta w kość, bardzo boli. Jakby samo tutaj miejsce wokół, ponieważ ja tutaj troszeczkę na kość miałam robione i tutaj ta kość jest już zaraz pod skórą, także tu było czuć. Nie miałam jeszcze robione tutaj nic od wewnętrznej strony nadgarstka, to jest przede mną, ale jeśli chodzi o tę część tutaj też, mimo że to było na kościach robione, to aż tak mocno nie bolało jak właśnie łokieć, także to zależy od miejsca, ale też zależy, czy jesteście w dobrej formie, dlatego wyśpijcie się przed tatuażem zawsze. Teraz seria pytań o nowy dom. Czy przeprowadzam się do domu, czy do mieszkania? No, mogliście to już zobaczyć na stories, jeśli mnie obserwujecie. No to pokazywałam Wam już kilka stories z ogródka, czyli jest to dom z ogródkiem, dosyć sporym ogródkiem. Kolejne pytanie to, czy pieski przeprowadzają się ze mną i też dostałam w filmie właśnie z przeprowadzki, z vlogiem z przeprowadzki pytanie, czy zabieram oba pieski ze sobą. Jak mogłabym rozdzielić siostrę, to po pierwsze, a po drugie to są moje psy, <laughs> także wszędzie będą ze mną. Mieszkasz z rodzicami i się wyprowadzasz, czy tylko zmieniasz lokum? Zmieniliśmy lokum, mieszkam w dalszym ciągu z rodzicami, rodzice ze mną, jakby to jest wspólna decyzja, że kupiliśmy razem dom. Mamy tutaj oddzielne piętra, oddzielne wejścia, dlatego one w żaden sposób nie kolidują. Ja jestem na górze, oni są na dole i tak to w tym momencie wygląda. Powiedziałam Wam o tym, że nie mogłabym sióstr rozdzielić, ale są one na noc rozdzielane, ponieważ jedna śpi na górze, druga śpi na dole, ale to już z własnego wyboru. Luna po prostu za mną chodzi wszędzie, ze mną wejdzie do łazienki. Jakbym jej pozwoliła, to pewnie weszłaby także pod prysznic razem ze mną, ale ogólnie w ciągu dnia spędzają ogromną ilość czasu razem, ale w nocy właśnie są rozdzielone. Masz dobre relacje z siostrą? Wydaje mi się, że bardzo się różnicie zarówno zainteresowaniami, jak i poglądami i bardzo dobrze ci się wydaje, ponieważ moje rodzeństwo, ponieważ mam jeszcze brata, jest naprawdę zupełnie inne pod praktycznie <laughs> każdym względem. Jeśli chodzi o zainteresowania, poglądy, już bardziej jestem zbliżona do mojego brata niż do siostry, aczkolwiek relacje mam dobre zarówno z jedną, jak i z drugą stroną. No i to słuchajcie, byłoby na tyle. Nawet nie wiedziałam, że tyle pytań zgromadziłam i już powoli siada mi gardło, dlatego ten filmik już wiem, że będzie ogromnie długi, ale mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało. Tak jak wspominałam wcześniej, jeśli macie jakieś pytania do mnie, zadawajcie je na dole w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!